Witam. Na sprzedaż rozsiewacz nawozów Sulky X trzydzieści sześć. Rozsiewacz w bardzo ładnym stanie. Wszystko sprawne. Oświetlenie drogowe. Wysiew do trzydziestu sześciu metrów z regulacją wysiewu na mniej. Talerze, łopatki, kwasówka. Jak widać bez luzów. Talerze równo pracują. Drugi talerz także sztywny. Rozsiewacz już na nowym typie. Mamy tutaj słupek żeliwny, który nie przegniwa, tak jak w starszych wersjach. Tutaj mamy jeden element ponownie malowany, tył nadstawki. Widać, że coś się tu zadziało. To jest jedyna rzecz, która była ponownie malowana w tym rozsiewaczu. Rozsiewacz ma około trzech tysięcy litrów z nadstawką. Mamy tutaj elektryczne sterowanie wysiewu granicznego Triboard trzy D. Tabliczka znamionowa. Rozsiewacz jest z dwa tysiące dziewiątego roku, także dość świeży. Pełna hydraulika, lewa, prawa strona otwierane osobno, komplet zaczepów, osłona także z kwasówki. Na rozsiewaczu mamy plandekę, regulację skal już plastikowe. Tutaj jeszcze pokażę wysiew graniczny. Tutaj mamy, otworzymy sobie plandekę. W środku mamy siatki z jednej, jak i z drugiej strony. Dna w rozsiewaczu są także z kwasówki, ładne, bez dziur. W ofercie również inne rozsiewacze nawozów. Zapraszamy do kontaktu. Pozdrawiam, cześć.